Siemano, z tej strony Piopio i witam was w kolejnym odcinku z Biedronki. Ja dzisiaj mamy specjalnego gościa.
Nie ma. Co tam?
Wyspeli z nami Sigma. Dobra, czas zrobić te poziomy, które wczoraj nie zrobiłem. Mam nadzieję, że się uda. Ten odcinek też nie będzie jakiś długi, bo Minecraft, wiecie, moja słabość. I P będzie w opisie oraz wersja. I jeszcze Discord załączę, bo to nie zrobiłem ostatnio, mój błąd.
Dobra.
Zachęcam do wbicia, polecam. Peli też wbił, wiadomo, Sigma, Sigma. Jezu, Jezu, dobra. Uciekamy teraz, na spokojnie. Nic nie widzę. Nie, nie zabijaj. Kurde. Nie będzie to łatwe, nie będzie to łatwe. Nie... Albo gdyby tak... No, mam pomysł na skrócik. Taki jakby trochę. Ta kraina opie może być trochę cięższa niż zwykłe poziomy. Dobra. Soundtrack z Biedronki i Minecrafta. Najlepsze połączenie. Zdecydowanie. Nie, na zakrętach się nie wyrabiam. Zatoka S, pozdro. Dobra. Teraz tutaj. Jezus Maria, ale mnie znosi, ale mnie znosi, ale mnie znosi. O ty, o ty, o ty, nie, nie, nie. O kurde. Ale to, ale teraz to dałem do pieca. Taki, taka prędkość normalnie ludziska. Ej. Dobrze, że istnieje coś takiego jak restart pod R. Zajebiste. Dobra. Lecimy dalej. Nie zrażamy się. Jak mi dzisiaj nie wyjdzie, to trudno. To zrobimy kiedy indziej, na przykład jutro. Jutro też jest dzień. No spokojnie.
Dzisiaj, przepraszam, że się wtrącam, ale nie robię tego dzisiaj, po prostu wchodzę na serwer.
A jak chcesz, to ci pomogę potem.
No, może.
Dobra.
Spoko.
No, spoko, gitowa, gitowa. E, nie, nie mam z tym problemu, ale dobra. No, na serwer ogólnie polecam, fajny serwerek, mili ludzie, bardzo mili ludzie. Nie wszyscy, ale mili ludzie, naprawdę. Można się, można się z nimi dogadać, co nie?
Ze wszystkimi!
No. No dokładnie, dokładnie.
Przyjaźń!
Tam jest przyjaźń, miłość, gdzie każdy kocha po prostu.
Jej!
Oczywiście są to jest...
Ja szczególnie kocham Piopio.
Dokładnie, ale również kocham Peliego.
<laughs>
To jest, to jest relacja dwustronna, wiadomo. Yy, będę musiał nagrać ten odcinek i wracam do kopania, ponieważ kopię teraz farmę dla zwierząt. No są, są na dworze, ale trzeba je schować. By nie wychodzić na dwór cały czas.
Deszcz. Deszcz tego typu, padaje.
No. O kurde, ale faza, ale faza, ale faza, ale faza.
No, ciężko.
Kurwa mać, to było drzewo. Nie wierzę. Ja myślałem, że to jest koniec poziomu, to było drzewo, a tak to... Ja bym to przeszedł, ja bym to przeszedł, serio. No kappa, ja bym to zrobił, ja bym to zrobił, to było takie dobre. O ty, o ty, o ty.
O nie, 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 nie. Dobra, udało się. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Nic nie widzę. Oj, tak, tak. Udało się. Dobra, mamy to. Mamy monetkę. Teraz gdzie tutaj monetka? Gdzie tutaj jest monetka? Gdzie tutaj jest monetka? Zapominam, jak to się ten poziom robiło. A tam jest monetka, dobra, już widzę monetkę. Nie ma tragedii. Halo. Halo. Co, co tak wolno?
Halo?
Nie, nie, luzik, luzik, bo ja tak narzekam na grę. Po prostu. Bo za wolno.
Jak to na Biedronkę dwa narzekasz? Przecież to pik.
No to prawda, no pik, ale... Aj, dobra, mam monetkę. O Jezu, bo to tak... O, bo to teraz szybko... Aj, o, dobra, łatwe, łatwe, łatwe. Łatwy poziom, łatwy poziom. O Jezu, to będzie ciężko monetkę zdobyć. Chyba? Chociaż nie. Może nie. Jakoś, nie, jakoś ciężko będzie, co nie? Chyba. Tego guzik, po na guzik nie idę. Pierdzielę ten guzik. Ja tu mam monetkę. No mam to. Tutaj nie ma monetki. Aha, to nie ma monetki. Robiłem to przecież. O Boże. O! Się, się na nie patrzysz. O! Nie umier, nie zabijają mnie te biedronki. A się na nie patrzy tak. Creepy trochę. Creepy atmosfera, nie powiem. Dobra. Monetka zebrana. Ciebie, ciebie nie robię, już zrobiłem ciebie. Wywalaj. Ehm, co?
Dobra.
Wypraszam sobie.
Muzyczka jest chyba troszkę za głośna.
E, w Minecrafcie?
Nie.
No, Sabaton?
Nie.
To co, co, co innego słuchasz?
Nie zgadłeś tym razem.
White Girl Music?
Też power metal. Też power metal.
A, okej. Ej, coś się zbugowało, nie mogę mieć monetki. Ciul. Dobra, teraz trzeba tutaj zrobić na S. Jak to zrobić na S, to ja nie wiem, to jest, to wydaje się ciężkie. Oj, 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 to się wydaje ciężkie bardzo. Ale da radę, da radę, wiem, wiem jak to, wiem jak coś mniej więcej zrobić. Tylko musi mi dobrze się odbić, trzeba tutaj. Tam potem od boku i już się jest na mecie. O, coś tak, coś, coś tak, coś, coś, coś tak właśnie, coś tak właśnie. O, coraz bliżej. O ty, weź mi mon...
Się pochwalę.
No?
Się pochwalę. Dzisiaj babcia z okazji urodzin zrobiła pączki.
O, a faworki? Lubisz przecież.
Nie, faworków dzisiaj, nie- ale zaw- zawsze jak robi, zawsze jak robi właśnie te pączki, to zazwyczaj w niedługim czasie są faworki.
O, elegancko.
Ale też uwielbiam te pączki. I jeszcze efektem ubocznym... O, teraz mi leci sobota.
O.
Um,
Sigma.
a efektem ubocznym są, jest jeszcze robienie frytek i, i zobaczyłem, czy frytki są.
Mhm.
Więc jem aktualnie frytki z pączkiem.
Szczerze? Ambrozja.
No pączek na szczęście jest praktycznie niesłodki, więc...
Mhm. Szczerze?
Mocno rel, takie.
Ambrozja. Frytki z pączkami ambrozja.
Jednego małego wziąłem, ale one są takie na serze robione.
Hmm.
Więc, więc zero, zero innych dodatków.
A. Okej.
Dałbym wam spróbować, gdyby Bartek jutro przyjeżdżał, no.
No. No mógłby, mógłby.
Bo jeszcze z dwadzieścia zostało, myślę.
O kurde. No to chyba git. Tak po pięć na głowę.
No.
Ja bym sam może dziesięć opierdzielił.
Ja, jako osoba, która je bardzo mało, ojebałem z osiem.
No i dobra, no. No to chyba są dobre.
No.
A z czymś są, czy takie same po prostu?
No, se-, serowe takie, no nie wiem, niektóre były posypane cukrem pudrem i tyle.
A. A, no to git.
No to są bardziej kształtem donaty.
Mhm.
No.
Okej, okej. Takie, takie, takie cacuszka.
No ale trzeba będzie wrócić do normalnego jedzenia, bo to, co się działo przez ten weekend, to weź.
No.
Spalony grill, jajecznica z piętnastu jajek. Dobra, jajecznica akurat była zajebista.
Sigma.
Ale co do najlepszego jedzenia w tym roku, dwa tysiące dwadzieścia pięć, tak na razie chyba dalej clearuję schaba u ciebie.
Uuu, dzięki, dzięki.
O!
Dzięki, dzięki. Moja mama docenia.
<laughs>
Jakby słyszała, to by była bardzo dumna.
O kurde, ale to było bliskie. Dobra. Wiecie co, widzowie? To było dojebane. Wiecie, jaki teraz skok zrobiłem dosłownie? To było, to było dosłownie rany życia, co nie? Na tym poziomie. Tak dobrze szło teraz. Ale zepsułem troszkę i się nie udało.
Aj.
Ale zrobiłem kilka esek w tym czasie, jak, jak gadałeś, więc w sumie dzięki. Dało mi to trochę skupienia. Więc dzięki.
Papa, papież, papież, papież.
A, więc siedem teraz jest. No właśnie nagrałem to bardzo późno.
Ale cztery. No.
I to, to, to od, od razu to wstawię.
Kurde, już osiem. Już osiem dni daily. Wstawiłem tylko jeden film. <laughs>
No właśnie, kiedy daily?
Już chyba nie w tym roku.
Jak to nie w tym? No w marcu robisz. Gdzie Biedronka marzec u ciebie. Aj, teraz to nie idzie. Kurde. Muszę to na S zrobić. Mam na C dopiero. No to chyba w kolejnym odcinku, bo teraz to raczej nie wyjdzie. Jak widać, nie wychodzi za bardzo. O, jest szansa. Jest, nie, o. Jest szansa. Idzie bardzo dobrze. Aktywować przycisk. Trochę zwolnić, bo się nie wyrobię. O Jezu, o Jezu. O, o, o. Nie! Nie, ale zepsułem. Ale widzowie, widzicie, widzicie co potrafię. Widzicie, co potrafię zrobić, dlatego ostatnia próba i kończymy ten odcineczek. Dzisiaj nie było źle, było lepiej niż wczoraj. Wczoraj to nic nie zrobiłem, dzisiaj, coś, dzisiaj cokolwiek zrobiłem. Patrzcie, parę esek, to już mam wszystko, tutaj nie potrzebuję tylko eski. Aj, to jest ciężkie do zrobienia. Ale zrobię, zrobię. Zrobię to. Dostałem jeszcze słodkie wzgórza. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć poziomów tylko. No i ta monetka, ta monetka to jest trochę zepsuta jest. Nie wiem, dobra. Dziękuję za oglądanie.
To co, jutro, jutro koniec Biedronki dwa?
No raczej. E, ogólnie możliwe, bo bossa zrobiłem, ale to monetki zbiorę. A czy monetki zebrałem, tak szczerze. Tylko na eski się zrobię, dobra. Ja kończę, trzymaj to się. Cześć, cześć.
Pa, widzowie.